Witam wszystkich serdecznie. Dziś chcę przeczytać ze słowa pouczenia Alicji Lenczewskiej, jak bardzo ważny jest różaniec właśnie w tych czasach, a szczególnie w tym, w tym czasie epidemii. To jest właśnie książka Alicji Lenczewskiej, Słowo pouczenia, numer trzysta szesnaście. Dziś jak kiedyś nad Jerozolimą płacze Jezus nad całym światem, jak płakał nad Sodomą i Gomorą, od których obecny świat jest gorszy. Tak jak dawniej Bóg ocalał ludzi wiernych Mu i nie kalających się grzechem, tak teraz pragnie ocalić tych, którzy strzegą Jego miłości. Tym, czym była arka dla rodziny Noego, czym było opuszczenie mającego zginąć miasta dla Lota, jest dziś różaniec. Różaniec odmawiany wraz z Maryją przed sercem miłosiernego Jezusa jest ratunkiem jak arka dla Twojej duszy i dusz tych, których pragniesz ocalić od nawałnicy zła, jakie zalało świat. Różaniec wyprowadzi Cię poza to, co ma być spalone na popiół, by już nie niszczyło dusz ludzkich stworzonych dla świętości Bogu. Amen. Czyli jak najbardziej polecam odmawianie różańca. Dla tych, którzy odmawiają ten różaniec, to jak tutaj jest napisane, że jest to arką, jest to yy, po prostu takim ocaleniem yy, i właśnie w tych czasach dla tych, co nie odmawiają tego, tego różańca, to, to też jakby mam, proponuję, żeby, żeby jednak zaczęli, żeby, żeby uwierzyli, żeby zaczęli od tej jednej dziesiątki po prostu modlić się, bo już sama, sama chęć, same, same to, sama, same to, że się chce po prostu modlić, to już jest jakby przyjęcie łaski Bożej, czyli powiedzenie Bogu tak, nie? I zaczęcie od dziesiątki. No i chcę tu dodać też, że dziesiątka odmawiana codziennie, regularnie, no dziesiątka różańca trwa gdzieś około czterech, pięciu minut, także to jest, to jest bardzo krótka modlitwa i, i ta dziesiątka po prostu odmawiana codziennie to jest, to jest też, też jest bardzo dużo. Tak jak tu jest po prostu napisane, że różaniec po prostu w tych właśnie ciężkich czasach jest arką po prostu dla nas, jest też zwycięstwem. No i Jak najbardziej powinniśmy się po prostu modlić i też w modlitwie zapraszać Matkę Bożą do, do, do naszej modlitwy. Także tym dzisiaj króciutko chciałem się podzielić i pozdrawiam.